Pan tu nie stał. Zwracam panu uwagę, że nigdy nie stał pan za nami. Murem. Na stanowisku naszym też pan nie stał, już nie mówiąc, że na naszym czele nie stał pan nigdy. Pan tu nie stał. Panie, nas na to nie stać, żeby pan tu stał. Obiema nogami na naszej ziemi. Ona stoi przed panem otworem, a pan co? Stoi pan sobie na uboczu wspólnego grobu. Panie, tam jest koniec. Nie stój pan w miejscu. Nie stawiaj się pan, stawaj pan w pąsach na szarym końcu. W końcu znajdzie się jakieś miejsce i dla pana. Wieczorem ożywiały się pająki ukryte w zakątkach pokoju. Ciężkie, z włochatymi łapami, udręczone codzienną ruiną pajęczyn. Okna otwarte na ogród zasilały stale tę imigrację. Pająki nadciągały z ciemności. Wielkie, czarne, rozczochrane. Nieruchomiały na ścianie lub na suficie, nic nie wiedząc, jakie są wstrętne i przerażające. Inne, mniejsze, bardziej powiewne, nagłym rzutem opadały z sufitu i zatrzymywały się w dowolnym miejscu pośród powietrza, jakby urzeczone przez doskonałość wyznaczonego sobą pionu. Wtedy po stole, poprzez książki i niemodne albumy, rozpoczynał swą wędrówkę stwór najdziwniejszy. Pająk nie większy od biedronki, na nogach wysokich dla niego jak wielopiętrowe rusztowania, a miękkich i cieniutkich jak włosy. Idąc, balansował tanecznie i każdą nóżkę stawiał niedbale zarazem i etykietalnie z jakąś egzaltowaną elegancją. Było widoczne, że jest wytworny i wrażliwy, ostrożny i wybredny. Mógł przy tym robić się na przemian wyższy albo niższy, zależnie od swej chęci. Tak podszedł z bliska do opartej o stół Elżbiety i dotknąwszy nieumyślnie jedną z łapek jej nagiej ręki, cofnął się z przesadną delikatnością, jakby głęboko urażony, by spiesznie falując po nierównościach, odejść innym ukosem i przepaść w zwisających fałdach serwety. Elżbieta utrzymywała, że pająki nie rażą w salonie. Jednakże z zachowaniem wszelkich ostrożności wyrzucała je za okno.
Zdejmujesz, zdejmujemy, zdejmujecie płaszcze, żakiety, marynarki, bluzki, z wełny, bawełny, elanu, bawełny, spódnice, spodnie, skarpetki, bieliznę kładąc, wieszając, przerzucając przez oparcia krzeseł, skrzydła parawanów. Na razie, mówi lekarz. To nic poważnego, proszę się ubrać, odpocząć, wyjechać, zażywać w razie gdyby przed snem, po jedzeniu. Pokazać się za kwartał, za rok, za półtora. Widzisz? A ty myślałeś, a myśmy się bali, a wyście przypuszczali, a on podejrzewał. Czas już wiązać, zapinać drżącymi jeszcze rękami sznurowadła, zatrzaski, suwaki, klamerki, paski, guziki, krawaty, kołnierze i wyciągać z rękawów, z torebek, z kieszeni, wymięty w kropki, w paski, w kwiatki, w kratkę, szalik o przedłużonej nagle przydatności. Dzięki.